Jedna Wanda, córka Kraka, chciała wyjść za enerdziaka i faktycznie pewien Helmut przyszedł, przyniósł kiszkę welmut, goździk i dwa serki kozie, tak jak to było w obozie. Krak młodych pobłogosławił i w sypialni ich zostawił. Czyli jak gdyby zezwolił, żeby Niemiec ją zniewolił? Ledwie drzwi się zatrzasnęły, straszne rzeczy się zaczęły, bo gość chyba był z natrenu, czy innego R F N-u. Powziął, najpierw nieśmiało, dał jej kawę i kakao. Po czym znienacka do góry wystawił zagłębie rury. Wanda w krzyk, że on zachodni, a on na nią hyc bez spodni. I tak go poniosły zmysły, że razem wpadli do Wisły. Wniosek? Prasa słusznie twierdzi, wróg nie śpi, a Wisła śmierdzi.